8 września, Ilona Wróblewska-Czarnocka, witam Państwa serdecznie i zapraszam na Teledzień. Trwają prace nad projektem przyszłorocznego budżetu miasta. Do 30 września mieszkańcy Bełchatowa, a także radni miejscy mogą składać propozycje dotyczące wydatkowania środków finansowych.
Trwają prace nad przyszłorocznym budżetem miasta Bełchatowa. Jest to najważniejszy dokument, który tak naprawdę reguluje zarówno przychody, jak i rozchody miasta Bełchatowa, czyli to, na co zostaną wydane pieniądze. Czekamy na propozycje od mieszkańców Bełchatowa. Do 30 września można składać wnioski w tej sprawie. Dokumenty są dostępne na stronie belchatow.pl. W pierwszej kolejności brane będą pod uwagę te propozycje, które wpisują się jak gdyby zarówno w plany miasta, te długoterminowe plany miasta i oczywiście one się również muszą mieścić w tych normach, które są określone dla samorządu miejskiego. Zachęcam serdecznie do tego, żeby zgłaszać swoje propozycje do 30 września, tak jak powiedziałam. Ten wzory wniosków, które obowiązują, one są dostępne na stronie belchatow.pl. Łatwo je wypełnić, odesłać i mieć jednocześnie również i swój wkład w konstruowanie przyszłorocznego budżetu.
Ładna pogoda sprzyja wycieczkom rowerowym. Pamiętajmy jednak o zachowaniu ostrożności oraz przewidywaniu zagrożeń.
Apelujemy do rowerzystów o zachowanie ostrożności, o przewidywanie zagrożenia oraz do stosowania się do przepisów ruchu drogowego. Wsiadając na rower, wszyscy powinni pamiętać o ostrożności, przewidywać zagrożenie i zawsze przestrzegać elementarnych zasad bezpieczeństwa. W zdarzeniach drogowych rowerzyści najczęściej doznają bardzo poważnych obrażeń, a w przypadku zderzenia z samochodem rowerzysta często jest bez szans, nie chroni go żadna karoseria czy pasy bezpieczeństwa. Dlatego apelujemy o rozsądek na drodze. Ostatnio doszło do dwóch przykrych sytuacji z udziałem rowerzystów. Oba miały miejsce 6 września. Wówczas w godzinach południowych policjanci z bełchatowskiej drogówki byli wezwani do miejscowości Głupice Parcela w gminie Drużbice. Na miejscu zespół karetki pogotowia ratunkowego udzielał pomocy medycznej rowerzystce. Okazało się, że 65-latka jadąc rowerem nie zachowała należytej ostrożności i uwagi na drodze, nie zauważyła zaparkowanego na poboczu pojazdu, w związku z czym najechała na niego, zderzyła się z nim czołowo, ostatecznie wpadła na pokrywę silnika i głową uderzyła w przednią szybę. Z obrażeniami twarzoczaszki kobieta trafiła do bełchatowskiego szpitala. 3 godziny później tego samego dnia policjanci byli wezwani w rejon skrzyżowania ulic Słonecznej z Pogodną i Mazowiecką w Bełchatowie. Tutaj doszło do zderzenia się dwójki rowerzystów. Okazało się, że ścieżką rowerową jechała kobieta, 65-latka, obok niej jechał 10-letni chłopiec. Kiedy oboje dojeżdżali do skrzyżowania, chłopiec nie zachował bezpieczeństwa, nagle wykonał manewr i zajechał drogę rowerzystce. Okazało się, że kobieta przewróciła się, doznała urazu głowy, złamania kości nosowej i kości szczęki, trafiła do szpitala. Na kanwie tych dwóch zdarzeń apelujemy o zachowanie bezpieczeństwa na drodze. Ważne jest, aby zarówno rowerzyści, jak i pozostali kierujący pamiętali o zachowaniu ostrożności i uwagi na drodze, respektowali zasady związane z pierwszeństwem przejazdu. Sygnalizowanie z wyprzedzeniem zamiaru wykonania manewru także ma tutaj duży wpływ na bezpieczeństwo. Zaczął się rok szkolny, dzień staje się coraz krótszy. Zachęcamy również do zakładania kamizelek odblaskowych, nie tylko wieczorem, ale zawsze, kiedy poruszamy się po drodze. Odblaski w znacznym stopniu zwiększają widoczność, a co za tym idzie, bezpieczeństwo na drodze. Pamiętajmy też o kaskach ochronnych. Zakładając kask ochronny, chronimy głowę, część ciała najbardziej narażoną na urazy. Przypominamy, że elementy odblaskowe i oświetlenie rowerów to podstawa po zmierzchu poza terenem zabudowanym.
Ministerstwo Zdrowia poinformowało, że w ciągu minionej doby w powiecie bełchatowskim 5 osób otrzymało pozytywny wynik testu na koronawirusa. Liczba osób objętych kwarantanną wynosi 114, natomiast liczba wykonanych testów 83, w tym 5 z wynikiem pozytywnym. W województwie łódzkim jest 39 osób zakażonych koronawirusem. Potwierdziły to uzyskane pozytywne wyniki testów laboratoryjnych. 3 osoby zmarły, 2 posiadały choroby współistniejące z COVID-19, natomiast jedna wyłącznie z powodu COVID-19. Liczba osób objętych kwarantanną wynosi 4409, natomiast liczba wykonanych testów 2834, z czego 39 osób otrzymało wynik pozytywny. W całej Polsce natomiast mamy 533 nowych i potwierdzonych przypadków zakażenia. Liczba przypadków śmiertelnych 11.
Uczniowie szkół ponadpodstawowych, którzy zostali przyjęci na studia, oraz studenci, którzy otrzymują z Zakładu Ubezpieczeń Społecznych rentę rodzinną, muszą powiadomić ZUS o kontynuowaniu lub zaprzestaniu nauki. Co i kiedy trzeba zrobić, żeby nie stracić prawa do renty albo nie zwracać nadpłaconego świadczenia? O tym w materiale. Renta rodzinna przysługuje dzieciom do ukończenia przez nie 16 roku życia. Jeśli jednak dziecko nadal się kształci, dostanie rentę aż do ukończenia nauki, lecz nie dłużej niż do 25 roku życia.
Renta rodzinna wypłacana jest uczniom przez rok szkolny i okres wakacji, a więc do końca sierpnia. Jeżeli uczniowie, którzy ukończyli szkoły ponadpodstawowe i zostali przyjęci na studia, chcą otrzymać prawo do renty za wrzesień, muszą złożyć w ZUS-ie najpóźniej do końca września zaświadczenie o kontynuowaniu kształcenia. Potrzebne zaświadczenie wyda placówka, w której będzie kontynuowana nauka.
Należy też pamiętać o tym, by w październiku po rozpoczęciu roku akademickiego złożyć zaświadczenie o podjęciu nauki, po to, by mieć prawo do wypłaty renty rodzinnej za kolejne miesiące.
Studenci, którzy kontynuują studia, a decyzję mieli wydaną na rok, mają czas na złożenie zaświadczenia o kontynuowaniu nauki do końca października. Podobnie jest, jeżeli uprawniony do renty uczeń lub student przestanie się uczyć. Powinien niezwłocznie zawiadomić o tym ZUS, który wstrzyma wypłatę świadczenia. Jeżeli nie zawiadomimy ZUS-u o okolicznościach powodujących zmniejszenie, zawieszenie lub utratę prawa do renty rodzinnej i zakład nadal będzie ją wypłacał w niezmienionej kwocie, będziemy musieli liczyć się z tym, że trzeba będzie zwrócić nienależnie wypłacane nam świadczenie z odsetkami.
Jeżeli pobieramy rentę rodzinną, musimy zawiadomić ZUS m.in. o podjęciu zatrudnienia oraz o wysokości przychodu osiągniętego w minionym roku kalendarzowym w terminie do końca lutego kolejnego roku, o zmianie miejsca zamieszkania, numeru rachunku bankowego, pobieraniu renty z innego tytułu przyznanej przez inny organ rentowy bądź renty socjalnej, zaprzestaniu uczęszczania do szkoły przez osobę, która ukończyła już 16 lat. Miłośnicy wydarzeń kulturalnych już jutro będą mogli obejrzeć pracę Bernarda Majlera, absolwenta grafiki na Wydziale Artystycznym w Akademii Humanistyczno-Ekonomicznej w Łodzi pod tytułem Kosmos. Wernisaż odbędzie się 9 września o godzinie 18 w Galerii MCK. Podczas wystawy zostaną zaprezentowane grafiki z serii Przedwiośnie, dyptyk Pełnia, jak i grafika stworzona w tej samej konwencji. Ponadto podczas wernisażu będzie można zobaczyć film opowiadający o sześcianach, który stał się zaczynem do powstania prezentowanych prac. Artysta za pośrednictwem abstrakcyjnej formy zachęca do kontemplacji chwili i zastanowienia się nad istotą szczęścia. To wszystkie informacje w dzisiejszym Teledniu. Dziękuję za uwagę. Dobranoc.